Czym jest coaching? Zacznijmy od tego, czym na pewno nie jest. Nie jest uczeniem, coach nie uczy klienta. Nie jest też motywowaniem. Coach nie jest od tego, żeby klientowi się bardziej chciało. Nie jest popularnie rozumianą terapią, która leczy traumę. Czym więc jest coaching? Na początek przyjmujemy kilka założeń. Klient w coachingu jest kompetentny, to znaczy, że potrafi znaleźć rozwiązanie. Relacja w coachingu jest partnerska. Nikt od nikogo nie jest mądrzejszy. Ponadto coach wierzy w klienta, raczej mu kibicuje niż doradza. W coachingu klient sam sobie stawia cele i decyduje o tym, co zamierza osiągnąć. Klient analizuje swoje zasoby, mocne strony, ale też ograniczenia, które mogą mu pomóc lub przeszkodzić w osiągnięciu celu. To również klient poszukuje rozwiązań, podejmuje wysiłek i wyłączną odpowiedzialność za swoje działania. Po co więc coach? Coach pomaga klientowi zdefiniować cel i skonfrontować go z jego systemem wartości i przekonań. Coach pokazuje szeroką perspektywę i zasoby, z których klient pewnie nie zdawał sobie wcześniej sprawy. Ponadto coach daje narzędzia pozwalające na znalezienie rozwiązań, konfrontuje plany, pyta o realność pomysłów, wspiera w działaniu i pomaga wyciągać wnioski. To wszystko poprzez słuchanie, odzwierciedlanie i zadawanie pytań. Kompetentnemu klientowi to naprawdę wystarczy. Coach jest tym, który pyta, klient jest tym, który wie.